Witam was bardzo serdecznie na moim kanale, ja jestem Kamil. W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, dobiłem siedem tysięcy i, moi drodzy, mam dwudziestą piątą rangę na Shelly. Oczywiście trochę spadłem, no bo jak inaczej. Um, no i zbieramy sobie dziesięć tysięcy star pointsów, bo chciałbym tam, nie pamiętam teraz kogo kupić. E, I moi drodzy, otwieramy. Ja się modlę, żeby chociaż były jakieś gemsy. Dobra. Megabox. Jest sześć! Jest sześć!
Ale fajnie!
Jest ze mną dzisiaj kotlet. Jest kotlet.
Siema!
Ja pierdzielę, jest sześć. O kurde, dziesięć do Penny.
Czekaj! Serio?
Tak! dwadzieścia trzy do Pam.
Ja pierdzielę.
trzydzieści cztery do Jessie. Świeci się. sześćdziesiąt osiem do Daryla. Gadżet do Penny!
Fajnie!
Jest, moi drodzy, oczywiście sobie go wytestujemy.
Fajnie!
Jest pierwszy, ja mam, pie, moi drodzy, mam pierwszy raz gadżet z Alei Pucharów. Z Megaboxa. Nigdy jeszcze nic mi nie wydropiło z, z Megaboxa. Jest gadżet, kurde. Jest, ja pierdzielę, ale się jaram. Hu, jest gadżet, dawaj, wbijaj. O kurde, moi drodzy, dzisiaj sobie go oczywiście wytestujemy. Jesteś?
Chodzę.
Ja nie mogę. Pierwszy raz, moi drodzy, ale kozak. Ej.
No, ale kozak.
No, ile ja mam tych teraz? A ja mam w sklepie jeszcze ten. Ej, i wiesz, ile mam star pointsów? dwa tysiące osiemset.
Kurczę.
Bo grałem i słuchałem muzyki. I moi drodzy, jeśli, jeśli chcecie wbijać po prostu pucharki, weźcie sobie, mm, zainstalujcie taką ap-, apkę. Jak pod koniec filmika wam tutaj pokażę, dawaj. O kurde, jest sześć. Szkoda, że to nie jakiś Star Power, ale coś, ale jest. Jest, kurde, nareszcie. Pierwszy raz coś mi chyba y, z Megaboxa wydropiło. Pierwszy raz. Dawaj, dawaj, graj.
Moment, o, dobra. Nie.
Ja, ale kozak. Polecam słuchać muzyki, bo to mega rozluźnia. Ja będę se chyba wbijał na dwudziestą rangę kogoś, nie wiem kogo jeszcze. Kurde, ale kozak.
Mega. Mi dzisiaj trafnął Spike, a mu gadżet, nie? Mega.
Ej, ale nawet...
Akurat ja ten gadżet mam.
No ale on jest spoko.
Okej. A możesz do Jessie trafić? Ja mogę. Okej, mam tu wieżyczkę.
Oho, fajnie.
Jestem idiotą. Ja nie wiedziałem, jak to działa.
Ja ci chyba już tam pokazywałam. Ja mam...
Nie, bo ty tam tylko tam wiesz. Ale jest gadżet, kurde. O, ma te, o, ale zabiłem tym ultem, znaczy tym gadżetem. Jak wybuchło, to go zabiło. Weź, dawaj, dawaj, pomóż, ej! Kotlet.
Sorry, sorry.
Moi drodzy, ale się tym gadżetem jaram. Ej, to jest jeden z takich lepszych tych gadżetów według mnie. Kotlet.
Ojej, no
Się ścina czy co?
No. O kurde, dobra jestem.
Dawaj, dawaj.
A, mam poko.
Kurde. Mhm. Fantastycznie. Ale się ja pierdziu.
Fantastycznie.
Jest gadżet do tego. Ale kozacki. Ej, on jest... Ej, ale ten gadżet do tej pomaga. Naprawdę pomaga. Okej.
Player. Kurde.
Ej, mam, mam tego, mam tego, wieżyczkę mam. Kurde. O madeta, o madeta. O madeta.
O, ginę.
Ja mam siedem power cube'ów. Kot... O panie! O madeta. O kurde!
Dawaj.
Dobra. Biorę to. Zabijać!
Jak?
Ale win! Moi drodzy, oczywiście nowy gadżet i musi być winek. No bo jak? Dobra, moi drodzy, ale kozacki. Napiszcie w komentarzu, czy wam się ten gadżet podoba. I widzimy się, moi drodzy, w następnym odcinku. Cześć! A, i moi drodzy, nie dziwcie się, jak spadnę mega z... Mm, może nie mega, ale z rangi, bo mam tą dwudziestą piątą rangę, a za niedługo jest koniec sezonu, więc no i to tyle, na tyle wiadomości. Widzimy się w następnym odcinku. Widzimy się w następnym odcinku.